Cześć, witajcie. Na mapce, o tam jest Gajtek. Odwróć się. No. Na mapce z... A już można jest, nie? Na ma... <laughs> Na... Boże. Na nagraniu z Survival Games takiego typowego. Bo... Bo taki typowy jest fajny.
Amerykańskiego.
Dobra, ej, w którą stronę biegniemy? Mi się wydaje, że biegniemy za mnie, bo tam jest ten statek.
Ej, to ty idź, ty statku.
O tam! Ej, patrz, tam!
Tam, tam na szczycie góry jest, jak to się nazywa?
Ale zanim ja tam, zanim ja tam dotrę, to to wiesz.
Skrzynia. No to ty idź do statku, ja pójdę tam na szczyt góry, okej?
Okej. I spotkamy się gdzie?
Na statku może, co?
Okej.
Al, albo przy spawnie, nie wiem, to się okaże.
Dobra. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Okej. Ej, już mnie coś bije.
Głód.
Sam jesteś jak głód. Jakiś gościu mnie goni.
Daniel cię bije. Eee, ja mogę sobie skraftować łopatę. Trochę kich.
Gdzie tu są skrzynki, kurna?
O, następna skrzynka. Złoto. No i co ja sobie z tego gówna skraftuję, no?
Ja nie wiem, gdzie tu są skrzynki, ale okej.
Kurczę, o, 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 skrzynia. Jest, mam miecz kamienny.
Wypadł stąd. Na tym statku nic nie ma. Chyba że w piecykach. Czemu tu nic nie ma? No tam jest skrzynka, lol. Jak mam tam dostać się? Okej, mam chlebek. Mam patyki, miskę. I tyle. Gdzie się spotkamy?
Czekaj, ja się wspinam po głowie Klipcia.
Okej. Dobra, teraz stąd muszę wyjść. To jest coś schowane? Nie ma. What the fuck? Jaki gościu uzbrojony.
Ale się zesrałem, jak go zobaczyłem.
Mam dla ciebie mieczyk.
Dobra, gdzie jesteś?
Chwila, wydostanę się stąd. To są itemy jeszcze pewnie. Chwila, o, mam dla ciebie czapkę.
Czapkę to ja mam.
No, ja dwóch gości chyba ubiłem.
Ej, gdzie ty jesteś?
Yy, na głowie creepera.
Gdzie jest tu creeper jakiś?
Yy, na spawnie.
A.
Jestem na samym, samiutkim szczycie. Czekaj, tu gdzieś jest... Znaczy tam.
E to lianami porośnięte, o to ci chodzi?
No, no, no.
Ja się tam wbijam na razie.
Kurcz. Mam łódkę, wędkę i takie tam.
Spoko.
Ktoś, ktoś idzie do mnie i to nie jesteś ty. A, bije mnie!
Umarłeś?
Fuck! No.
No to kiepsko.
Kurwa.
To źle, że umarłeś.
Szukam ciebie. No plecy mi takie sobie, że szkoda gadać.
Hm. W tej Ameryce to myślą. Tu się człowiek trudzi. A ten cię zabije.
No, widzę cię, Spingo. Jaki masz miecz? A, to pewnie masz. Tam na górze wszystko ja opa opatrzyłem, tam nie ma żadnej skrzyni.
Jest.
Raczej yy, ten, jak to się nazywa? Yy, wszystkie skrzynie obejrzałem, nie?
Jak mam tam dotrzeć? Nie obejrzałeś, bo tam jest na drzewie jedno.
No tak, ja wszystkie zobaczyłem.
Hmm.
Tam trzy, trzy skrzynie oble obleciałem.
Iść tam, do nich.
Obij, może coś złapiesz.
Ale jak będę tracił serduszka. O, skrzynka. O tak. O tak, tego mi było potrzeba.
Ej, gdzie skrzynka? Stój. Tu?
No.
A, a co tam było?
Miecz.
O.
Dobra, dołączę się.
Kurczę, jakbym wiedział. Co? Bi, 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 bi.
Nie mogę. LOL!
Bi!
Mam jedno serduszko.
On pewnie też nie.
Spokojnie, siedem osób, wszyscy się tłuką.
Dobra, dobra, więc widzimy się jeszcze, jak coś nagramy. Dobra, cześć, witajcie znowu i tam jest Gajtek. A my biegniemy w stronę...
No, my musimy tam biec. O tam.
O tam, tam? No, spoko.
No, tam.
Bo ustaliliśmy sobie z nim, gdzie biegniemy. Lol, dużo osób jakoś.
Wiesz co, ja pójdę do jednej skrzynki tylko.
Nie.
Do jednej.
Nie, nie idź tam za siebie.
Ale nie za siebie, tu przed siebie.
Nie, nie idź. Chodź do, od razu tam, bo tam jest dużo skrzynek.
A jakby się tu żelazny miecz trafił?
To by było fart, ale się nie trafi, więc chodź.
No. Chociaż Poko zamówi co innego.
Nie, nie zachodź, proszę. Mm, dobra. <laughs> dziewięć sekund, osiem, siedem. Jakie to emocjonujące, brzuch mnie boli. Znaczy nie boli, ale... Tak. Motylki mam.
Motylki!
<laughs> Okej. Ej, ten gościu już biegnie tam.
Nie, nie biegnie tam. Biegnie! Plecy.
Mi robi?
No. Weź, bo idą tu do mnie.
Nie idą. Nie idą. Szybko biegnij. Nie idą.
Puść.
Patrzcie, jaki fart, nikt tu nie idzie. Ja, jak tu wejść? Aha, Poliana. Tak?
Wiesz co? Nie myślałem tego. O, widzę na lewo. Ej, tu, nie, nie, tu jest wejście, ej. Spingo, tu jest wejście.
Gdzie?
Pod wodą, tam gdzie płynąłeś, koło lian.
Masz coś?
Chwila, przechodzę.
Mm.
Tylko że do tego potrzebny jest sprint, bez sprinta. Co?
Fuck, spadłem.
Jest, przeszedłem.
A ja spadłem znowu.
Spoko, blisko, na spokojnie. Budki, ryb, spodnie rybka i piórka. Dobra. Mo mogę strollować tu trochę? Bo się nie chce szczerze przechodzić. O, strollowałem lekko. Ja, tylko steak w jednej skrzyni.
No spadłem na sam dół.
Dobra, spoko, wylu wyluska, wyluska. Ja biorę wszystkie skrzynie, nie? Się podzielimy. Ale wyluzuj. Miecz, spodnie mam dla ciebie. O ja, jak ja teraz...
No nie.
No, jak ja teraz stąd wyjdę?
Dobra, muszę zejść na sam dół. Yy, wchodź tam. Wchodź, bo musisz znowu tam wejść. Musimy znać się. Bo yy, zapomniałem wziąć skrzyni na samej górze.
Kto to tam na dole ty?
Ja. No by mi głodu starczyło. No i nie starczyło.
Jest. Gdzie mam iść?
Yy, na drzewo się wspinaj.
Na którą?
Na tą na samej górze. Poliana.
Przy tej skrzyni już byłeś.
Ja tam wszystkie obleciałem.
A na drzewie to...
No, czemu mi się sprint buguje w jednym miejscu? No. Buguje mi się ciągle sprint.
To źle.
Dobra. Ja...
Dobra, jestem na tym drzewie.
No, to tam na samym czubku jest...
Skórzana czapka i chleb i ten. Muszę zjeść.
Dobra, to skacz na dół do wody, ja płynę do wulkanu, nie?
Okej. I tak ja zginąłem.
Eee, nie mam dla siebie miecza, ale mam dla siebie spodenki.
To dobrze. A miecz masz?
Mam jeden.
Okej. Jaki?
Drewniany.
Fuck. To już przegraliśmy.
Co ty, jak tu będziemy się kampić na?
Tak w ogóle drugi raz już dopiero gram na tej mapce. Tak więc lipa. Hmm, ktoś tu płynie? Nie, tam gościa aby widzę. Ale nieważne.
Mm.
On nas może nie widzi. Nie widzi. Ślepy. Muszę skina sobie zmienić.
<laughs> Na zielonego.
Na serio, widać mnie za bardzo. Muszę sobie dirta z siebie zrobić.
Dychta.
No, Gajtkowi już idzie pro skill. Lol. Aha, tam było wejście. Ej, ale daj mi te... Zostaw mi te itemy w skrzynce.
Hmm. Jaki koleś. Ale przecież się i tak dzielimy.
Ty mi nic nie dasz.
Hmm. No tak, tu mogę sobie przywłaszczyć te spodenki.
<clears throat>
Ty, nie, wiesz co, nie wiem jak tam wejść. <laughs> Jesteś w tym momencie.
Krzemień i sztabka złota.
A na samym czubku? O, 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 wbił się.
Tak. Ej, ale jak stąd zejdę, to...
Ej, masz coś do jedzenia?
Nie.
Fajnie. Dobra, płyniemy tam do statku.
Statek już ograbiony jest.
Nie, jeszcze nie dopłyniemy. Klepią się tam.
Tak?
No.
Ej, stój. Daj mi, daj mi coś.
Spodnie masz. Ej, nie można wyrzucać.
Jak to?
No nie mogę ci wyrzucić.
Dobra. Ej, ale ci goście nas zabiją.
No, to dlatego szybko musimy wziąć, wyskoczyć i płynąć.
No to poczekaj na mnie. W kupie raźniej.
No nie wiem, czy wkupiłaś ich.
No poczekaj. Dzięki.
Ale no fast, bo oni, słuchaj, oni zaś się pozabijają. Wejdą do tego statku i wtedy będzie pozamiatany, nie?
No to szybko idź.
Jak mi głód się kończy.
Już ten statek ograbiony już jest.
Co ty? Czekaj. Ty pójdź pod pokład, ja zobaczę tu.
Pod pokładem już byłem.
O, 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 tam jest.
Zabili się.
Nie?
Oni. Na szczęście wiem, gdzie, gdzie tu jest skrzynka, ale pewnie już jej, w, niej, w niej nic nie ma. No, wiedziałem. Nie ma już na tym statku nic więcej. Idziemy stąd.
Nie, ja idę do skrzyni. Gdzie Niki?
Nie ma tu skrzyni, idiot.
Jest skrzynia.
Mhm.
To na górze, na górze, na górze. A, i... Miecz mi zniknął! Ej, ej!
O lol, idzie tu jakiś gościu.
Ej, no. Ej, no, mi miecz zniknął. Ej, no, Spingo.
Co?
Miecz mi zniknął.
To super, uważaj, tam na statku jest gościu.
No wiem.
Właśnie mnie goni. Ratunku. Wiesz, że jeden hit i mnie nie ma. Ej, ratuj! Szybko, no, tam gdzie wchodziliśmy, szybko.
Ej, no, ale mnie coś bije.
Może gościu.
Nie.
Jakiś gościu się tu tepnął, lol.
Mnie ciągle coś bije. Noob admin, kurwa. Bawi się. Zabrał mi miecz i w ogóle. Ej, na lądzie nie ma szans.
Jeszcze mi się kliknął waypoint. Dzięki.
A patrz, mam patyka śmierci.
Gdzie ty jesteś? I dlaczego cię nie mogę znaleźć?
Hmm, ja mam trzy serduszka przez jebniętego admina, a któremu się nudzi.
Oje, uważaj, uważaj! Uważaj! Gościu tu na ciebie kampi. Tam za skarpą.
No ja wiem. Ja wiem, widzę go. Ja chcę go zjechać patykiem.
<laughs> On cię padnie.
Ja zobaczę mój diaksowy miecz.
Ja sobie zrobię skina takiego, że będę w zbroję diaksową ubrany.
Haha.
<laughs> Tam jest dwóch gości. <laughs> Relacje z pobytu Gajtka. O, dobra, ja tu wiem, gdzie jestem. Idź tam na samą górę. I teraz... O, o dobra, teraz w, w, nie tam, nie tam! Y, chodź, tutaj ciągle... O tu, dobra, dobra, chodź tu.
I tam.
Nie, tu, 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 o tu, brzegiem, brzegiem. Y, aż dotrzesz do takiego klifu, jakby w dół. Czekaj, gdzie ty jesteś?
E, wiesz, że jak ja spadnę na pierwszym, lepszym tym, to zginę?
O, dobra, już wiem. Tutaj przeskocz na ten, dobra. Tutaj na tamto, na tamto, okej. I tutaj będziesz miał skrzynkę. Popatrz.
O, no jest. Pusta.
Fuck.
Czekaj, zaraz będzie respawn.
No to stój tam na shifcie. Na shifcie, bo tam jest dwóch gości.
Na górze?
Nie, na dole, na dole.
Ale na górze jest więcej skrzyni.
Na, na górze jest zero skrzynek akurat, ale okej.
Nie. Tam, y, tam jest jedna, na drzewie druga i tu, i trzecia tu.
O, na, na balkon chodź.
Co mnie bije?
Nie wiem. Idź na balkon szybko. Na balkonie jest jedna skrzynka.
No ale ciągle coś mnie bije.
Admin. Pusta?
No.
Ok. Ile masz serc?
Dwa.
To niech on cię zabije i będziesz miał na niego skarb.
No przeżyłem!
Ej, na spawnie uważaj, jest jakiś shadow. Shadow Hawk, Hawk, Hawk. Czy ktoś.
Chyba jest spawn skrzyni.
Już wiem, co cię bije. Wchodzisz w klocki. Jest?
Jest.
Dobra, bierz szybko. Masz miecz?
Nie. Mam jedno serce. O pół.
Tam jest skrzynka.
O pół serca.
Ej, tam jest skrzynka. Tutaj jest skrzynka na dole. Na drzewie.
Było tam coś? Hmm.
Chwila. No chłopie, jak ja spadnę tu, to zginę.
I tu tak spadłeś. Czekaj, ja ci powiem. Tutaj są liany. Spokojnie, spokojnie. Ej, tu, tu do skrzynki tej idź.
A, widzę, widzę.
Na shifcie schódź. Ale nie o to mi chodzi. Aha. Deathmatch. Bij się. <laughs> Widziałem to. Ej, no ci też niech się biją. Ten showhawk ma ten deksowy miecz. Dobra, więc na tym kończymy i... I widzimy się w kolejnym materiale. No więc pożegnaj się.
E, witam.
<laughs> No, więc cześć.
Żegnam.